Dobra, sprawdźmy Szpaku. Singiel Szpaku. Prod Kubi. Naruto Uzumaki. Cytat.
Paliłem po kryjomu te konopie z kolegami. Ziom, z którym jarałem pierwszy raz, dziś siedzi za kratami. Oby ci czas szybko minął za te 130 kilo. Dawno nie jestem z dziewczyną, której wykrzyczałem miłość. Jak słuchasz dziś Hinaty, myśląc, że to gówno prawda, to przepraszam za uczucia zostawione w tych kawałkach. Złoty kajdan oddałem w Giżycku na festiwalu, bo kiedyś taki gest by zmienił życie mi jak paluch. Gdyby nie Chivas, to nie poszłoby jak chciałem. Odleciałem, bo myślałem, że sam sobie nie poradzę. On jak kiedyś do mnie przyjdzie, powie, że chce iść na swoje, to zrobię wszystko, żeby wyszło tak, że tobie. I nie powiem, często miałem w głowie te przestępcze myśli, jakby nie zostały w blokach, by na ludzi pewnie wyszły. Dobro nie napełni brzucha, więc kombinujesz jak możesz, miałeś
Czemu piszecie jebać anime? Anime, kurwa, Naruto to jest takie samo anime jak, kurwa, Dragon Ball, więc jak piszecie jebać anime, to też jebiecie Dragon Balla, weźcie się, kurwa, ogarnijcie.
bracie iść po swoje. Ale nie z nożem, dobry Boże, prawie go zabiłem wtedy najebany pogubionego chłopaka, co się chowa pod dziarami.
Serio dla was jebać Dragon Balla? Ja pierdolę, nie, masakra.
I tak zupełnie między nami, czas się przestać żalić, zmienić ten jebany morąg w Paryż. Sadzę takie wersy, że mnie
Trzeba ich wyfermować, nie?
zamkną zaraz, potem to folii rzucam w bloki, żebyś mógł się jarać. Gra jest dawno rozjebana, a ty ciągle coś wymagasz, ale wiem, miłość nie lubi rozczarowania. Nigdy dość, wszystko co dziś robię byku jest dla małego mnie chłopca, co chciał być ninją w życiu. Oni znowu pomylili UFO z gwiazdą. Możesz nie wierzyć, ale nie mów, że to zgasło. Nigdy dość, wszystko co dziś robię byku jest dla małego mnie chłopca, co chciał być ninją w życiu. Oni znowu pomylili UFO z gwiazdą. Możesz nie wierzyć, ale nie mów, że to zgasło. Jestem za duży, nie chcę słuchać twoich bajek. Wszystko prysło jak bańki mydlane. Nie jestem głupi, drugiej szansy nie daję. Tu wszystkich swoich wrogów na początku kochałem. Jak to wchodzi, kurwa, ja pierdolę. Kubi to twarzy, jakby beat robił na spółę z Bogiem. Albo mieszkał w mojej głowie, dorósł i założył firmę, którą nazwał Rozpierdola albo zniknę. Dziś wiem, wszystko jest na pokaz, jak chcesz robić szczery rap, jak kalkulujesz wszystkie słowa. Ja cały się trzęsę, jak to piszę, łzy mi lecą z oczu.
O kurwa, Rasengan!
Czuję się zawsze przed tym majkiem, jakbym palił wrogu. Tak, skurwysyny, nie istnieje niczego nie zrobię dla rodziny. A ty jeśli właśnie kminisz, że jesteśmy w chuj podobni, to byś może przestał wątpić i pokazał, kto tu
Ale anime to animacja, na przykład Shrek. No i chuj, proszę bardzo, Ewi wam wyjaśnił. <laughs>
rządzi. Zwykły Mati, druga
Nie, ale kumam, że to się dzieli na, że manga to się chyba to jest czytana, no ale no nie wiem, kurwa, dajcie mi spokój, dla mnie Dragon Ball to jest anime.
jak Uzumaki, nadal mieszka we mnie QB, uwierz, nie chcesz go zobaczyć. Od Boruto ciągle walczę o swoje, nie traktuj jak celebryty i choć zawsze pierdolę. Nigdy dość, wszystko co dziś robię byku jest dla małego mnie chłopca, co chciał być ninją w życiu. Oni znowu Pomylili UFO z gwiazdą. Możesz nie wierzyć, ale nie mów, że to zgasło. Nigdy dość. Wszystko, co dziś robię, byku, jest dla małego mnie chłopca, co chciał być ninją w życiu. Oni znowu pomylili UFO z gwiazdą. Możesz nie wierzyć, ale nie mów, że to zgasło.
O kurwa, UFO. Spoko refren. Spoko, spoko klip. Czekajcie, muszę zmienić tytuł streama, kurwa. <clears throat> Aha. XD. A, no i co do muzyki, możemy tą Eurowizję przeskipować, kurwa. O, 2 godziny akurat content.